Hej siemano, z tej strony ja i dzisiaj pokażę wam, jak pobrać resource pa data packa do Minecrafta. Ja wam to dam w opisie. Klikamy download, klikamy OK, przenosimy to sobie na pulpit i odpalamy Minecrafta.
Wchodzimy sobie w procent app data procent i wchodzimy sobie w kropka Minecraft i wchodzimy sobie w taką zakładkę jak saves. I tak, i ten resource packs nie działa powyżej wersji jakby jeden szesnaście.
Jakby możesz, nie wiem, ją załadować sobie na, nie wiem, na jeden szesnaście albo ileś, nie? Ale nie możesz powyżej jeden szesnaście, tak. No. No i czekajcie, ja muszę to sprawdzić. No, dawaj, no. Okej. No czekajcie, dobra. Wchodzimy sobie w ta... O Boże, czekajcie, bo mi się coś tutaj stało. No co? Nie gadaj. Okej, dobra, jesteśmy, jesteśmy, żyjemy, żyjemy. I tworzymy sobie nowy świat. Ja ten świat już mam stworzony, klikamy w niego, jak już nam się tworzy. W sumie nam się automatycznie będzie ładował. Ale jak już nam się świat stworzy, no to czekamy chwilę. No. I ten jakby, ten jakby resource packs, znaczy ten datapack, przenosimy sobie do datapacków. Pyk. I zapisujemy świat. I wchodzimy do niego jakby na nowo. I gdy już to zrobimy, to widzicie, przeteleportowało nas do, do, do właśnie do różnego miejsca. Bo resource pack się nazywa Teleporting Random. Random T P, czyli randomowe tepanie. No, więc to by było na tyle z tego poradnika. Zostawcie łapę w górę, jeśli ten, jeśli ten poradnik wam się spodobał, jeśli i suba, bo jeśli zostawicie suba, to będziecie totalnymi kozaczkami. No i co? No i to było na tyle. Trzymajcie się! Siema.